Zapraszam na film w w w kropka dom za sto pięćdziesiąt tysięcy kropka p l. A oficjalnym patronem mojego kanału jest właściciel serwisu farys kropka p l. Ahoj w piękną niedzielę. Niedzielę handlową, jako jedyną od początku roku, chyba pierwszą. Mniejsza od nie, co ja gadam, nieważne. Bardzo często pojawiające się pytanie. Dzisiaj jest doskonały czas, tak luźno, żeby parę minut z wami pobajerzyć. Czy to się opłaca? Ile można na tym zarobić? Czyli ecie pecie, ile z tego jest. Ja od razu odpowiem na pytanie, może na początek, ile można na tym zarobić? Czy dużo na tym można zarobić? Zależy, kto pyta. A dlaczego zależy, kto pyta? Ano dlatego, czy pyta ktoś, kto y, nas obserwuje, bo jest sporo takich osób, ktoś, kto nas obserwuje i widzi, że to się fajnie kręci. Y, ewidentnie po materiałach można wywnioskować, że to się opłaca, no ale to są osoby, które startują z tym biznesem albo planują wystartować na podstawie tego, co widzicie. Tak więc osoby, które będą startowały, na pewno zarobią, yy, wydaje mi się, że sporo mniej niż osoby, które mają już wyposażenie, jakieś doświadczenie i możliwości. Tak? Dlatego odpowiedziałem pytaniem na pytaniem, yy, zależy kto pyta, yy, no bo od tego to wszystko zależy. Wszystko bardzo łatwo sobie możecie przeliczyć yy, po swojemu, yy, w swojej lokalizacji. Mówimy oczywiście o projekcie dom za sto pięćdziesiąt tysięcy kropka p l, czyli o tym, na czym bazuje moja firma, czego ona dotyczy, na podstawie czego są materiały, jak to wszystko powstało na waszych oczach od pierwszego materiału, który był kilka lat temu, gięcie strzemion u moich rodziców w garażu, do dnia dzisiejszego. <clears throat> Ja uważam, że to była, że to był dla mnie, jeżeli chodzi o biznesowy punkt, strzał w dziesiątkę z tym wszystkim, z tym pomysłem. I nie ukrywam, że jest to najlepszy biznes w moim życiu, którym się na początku przede wszystkim nikomu nie pochwaliłem i to był kolejny strzał w dziesiątkę, że nie powiedziałem tego wszystkiego osobom, które wtedy mogły wyłożyć siano i to po prostu zgarnąć gotowy pomysł, tak jak zrobiłem kilka razy wcześniej w życiu i to się tak potoczyło, że osoby wyłożyły siano i zgarnęły, zgarnęły pomysł, biznes. Ani nie mam żalu, bo to był mój błąd, a za błędy w życiu się płaci. Ja tak na szybko, na takim jednym domku, ja wyłożyłem swoje pieniądze, kupiłem działkę, załatwiłem dokumenty, zorganizowałem pozwolenie na budowę, materiały, chłopaków, sprzęt i tak dalej. To ja uczciwie mówiąc na tym domku zarabiam tyle z górką, co na dwóch robiąc, robiąc dla kogoś, tak jak robiliśmy to przez całe lata, co mieliście okazję zobaczyć. Tak więc odpowiedź, zdecydowanie się to opłaca. Uważam, że na warunki polskie, na sposób przede wszystkim, w jaki to robimy, jest i, i wszyscy są zadowoleni. <clears throat> Przede wszystkim moi chłopacy, czyli moi pracownicy, no i ja, osoba, która to wszystko ogarnia, wymyśliła również, ale potrzebowaliśmy do tego czterech lat ciężkiej pracy Przede wszystkim dyrektora Kawy, po drodze chłopaków kilku było. Wiktor strzał w dziesiątkę kolejny, tak jak dyrektor Kawa, wsparcie stokrotki, dużo szczęścia po drodze, fuksa dużo i tak dalej i tym podobne. A teraz jakbyście chcieli wy sobie policzyć, ile na tym zarobicie, no to na materiał, ja tutaj na ten dom, <clears throat> jak przyjdzie dachówka, standardowo było pięć warstw bloczka, z tym, że tutaj doszła, nie liczę oczyszczalni ekologicznej, nie liczę drenażu. Na nieruchomość, sam budynek wydałem na materiały tutaj na miejscu osiemdziesiąt dwa tysiące złotych. Gdzie w okonku pękło ponad dziewięćdziesiąt, ale tam było tłumaczone, dlaczego tyle pękło, bo tam trzeba było szybko, wszystko na szybko, na już i byliśmy przede wszystkim na nie swoim gruncie, na obcym terenie, tak? Bez chodów, bez, bez kontaktów, bez dealów i tak dalej. Gdzie tam nie chciałem tego wykorzystać, bo na to nie było czasu, żeby to organizować trochę taniej, ale taki był plan, żeby wam realnie było pokazać na yy, maj dwa tysiące dwudziestego roku, ile to kosztowało. Teraz mamy czerwiec, lipiec, koniec sierpnia, czyli po niedzieli idą dzieci do szkoły, mamy, zaczyna się wrzesień i na wrzesień spokojnie, yy, ja nie mówię już rabatach i, po rabatach i tak dalej, ale spokojnie można y, materiał na ten dom na dzień dzisiejszy kupić z marszu za dziewięćdziesiąt tysięcy złotych. Osoby, które się tym nie zajmują, które nie mają wcześniej y, kontaktów, układów, chodów i tak dalej. Tak więc dziewięćdziesiąt tysięcy złotych poświęcacie na, y, na materiał. Y, ile wam to zajmie pracy? Ja tutaj nie mam poślizgów, bo my tutaj na to przeznaczamy, ja mam na to przeznaczone dziewięć tygodni czasu pracy, gdzie w okonku pokazaliśmy, że można to zrobić w miesiąc czasu, w dwadzieścia pięć dni, no ale tutaj w tym momencie nie o to chodzi. Tutaj ma być to robione na spokojnie, tempem normalnym chłopaków, pracują we dwóch tak naprawdę fizycznie tu na budowie, czyli oni to wznoszą, robią, ja ogarniam całą resztę za kulisami. E, Wszyscy są, podkreślam, zadowoleni. E, Tutaj nie ma możliwości mojej, jeżeli chodzi o pomyłki materiałowe, bo jeżeli chciałbym wejść w taki biznes z innym projektem, no to pewnie na paru domach bym się tego nauczył, ale zanim bym się tego nauczył, poniósłbym tego jakieś konsekwencje i finansowe, i, i kurcze, i czasowe, i tak dalej. Tutaj natomiast nie mam miejsca na, na takie błędy, tak? I na tym mi zależało i to się udało dopracować do, do perfekcji. Nigdy to nie będzie dopracowane, ale bardzo fajnie jest to dopracowane, że dziewięć tygodni wiemy tutaj, jeżeli jest oczywiście pogoda sprzyjająca, bo to też trzeba brać pod uwagę. Tak więc dziewięćdziesiąt koła na materiał potrzebujecie. Działkę za ile kupicie, to już sami wiecie najlepiej u siebie, czy w Łodzi, czy w Poznaniu, w Warszawie, czy na wiosce, czy na Pipidówie. Ja wiem, ile, za ile była tutaj kupiona działka, ja mogę mówić o mojej tutaj lokalizacji w Myśliborzu, ale wiecie, za ile kupicie działkę i też wy wiecie, za ile u was taki dom można sprzedać, tak? U nas w Myśliborzu to można spokojnie za dwieście siedemdziesiąt tysięcy złotych sprzedać. Ja nie wiem, jak robią inni, w jakiej jakości, mnie to nie interesuje absolutnie. Ja wam mówię, za ile spod naszej ręki to można kupić od nas.
Yy, tak więc bardzo łatwo sobie można to wszystko zsumować, tak? Bo przy, jeżeli masz swój grunt, jeżeli masz ojcowiznę, podzielisz to na działki, to jesteś o tyle więcej do przodu. Tak więc każdy niech indywidualnie sobie. Najważniejsze jest to, ile kosztuje dzisiaj materiał na ten dom, czyli dziewięćdziesiąt tysięcy złotych i naprawdę w dobrym standardzie go wybudujecie z dwoma kominami, z dobrym orynnowaniem, z, z dobrymi opierzeniami i, i z dachówką ceramiczną na dachu. Czy będziecie robili to z ceramiki, czyli z, mat- z materiału czerwonego, czy z białego, tak jak tu z betonu komórkowego, praktycznie jedna cena. Chyba żebyście robili ze szlifowanej ceramiki, no to odrobinę, ale to jest kwestia tam, nie wiem, pięciu tysięcy złotych na całości, tak więc wszystko do, do zaakceptowania. My wliczamy w to ogrodzenie, zniwelowanie, czas pracy koparki. Ja mam swoją koparkę, tak więc mnie kosztuje to paliwo. Swoich roboczo godzin nie liczę, no bo nie wiem, na ile mógłbym sobie dzisiaj pozwolić, jakbym poszedł do firmy X, zaproponowaliby pracę, pokazałbym to, co potrafię, robiłbym to, co robię. Nie wiem, na ile mógłbym liczyć, na trzydzieści złotych na godzinę, na pięćdziesiąt, nie mam zielonego pojęcia, tak więc tego nie liczę. Natomiast jestem w stanie oszacować koszt pracy moich chłopaków. No i w sumie wiem, ile to kosztuje, dlatego to robimy, dlatego lada chwila startujemy z tym domem, no bo to się po prostu opłaca. Też jestem świadom tego, że to nie będzie wiecznie tak ciągnęło, bo korona coraz więcej pokazuje, korona, czy ona istnieje, czy ona nie istnieje, coraz większe, większe są konsekwencje tego wszystkiego, bo czy ja na przykład w nią wierzę, a kawa nie wierzy, czy na odwrót, razem musimy się do tego stosować niestety, do tego, co jest odgórnie narzucone, tak więc na to nie mamy wpływu. Możemy sobie swoje myśleć, ale wpływu na to nie mamy. Więc odpowiadając na dziesiątki pytań, myślę, że ten materiał wam spo-, sporo odpowiedział. Tak, opłaca się, jeżeli ktoś się czuje na siłach, ten tort jest tak duży, ja każdemu powtarzam, że starczy dla każdego, a to, czy on wam pójdzie, zależy od was, bo jeżeli będziecie robili lipę, czy też po taniości, to się naprawdę nie sprzedaje w tym momencie w Polsce. Mówimy o kubaturówce, ja tu nie mówię o deweloperce, że po sto domów takich idzie, to są jednostkowe sytuacje, jeden, dwa, trzy, cztery rocznie, powiedzmy tak. Tak więc to jest wszystko do zweryfikowania, jak to jest zrobione. Namawiam też do tego, żeby założyć najzwyklejszą na goglach opcję album taki, taki jak był tutaj. Założyć album, robić to solidnie, jako, i kłaść nacisk na jakość i tak naprawdę na porządek na budowie, no bo przyjedzie ktoś potencjalnie kupić dom, jak zobaczą, że jest rozpiździaj, że jest obsmarkane to wszystko, obrzygane, to tak zniechęca, że nawet sobie nie jesteście w stanie wyobrazić i ta osoba przyjdzie, powie wam, dobrze, jutro zadzwonimy, nie zadzwoni. A jeżeli oni przyjdą i bez, bez w ogóle żadnego gadania, bez namawiania są tym zainteresowani, bo to yy, ja wiem, jak to działa, to wysiada małżeństwo z samochodu, te pierwsze, co się raz zobaczy, to tego się nie odzobaczy. Oni mają tak naprawdę podjętą decyzję w przeciągu dziesięciu minut.
Wydaje mi się, że wiem, co mówię. No, yy, bardzo mocno to zaplanowałem wszystko. Widzieliście zresztą, ja to tak naprawdę realizuję, co mówiłem od trzech lat, od dwóch lat, od roku. Tak więc starałem się to wdrażać i udało się to wdrożyć. Miałem w tym wszystkim bardzo dużo szczęścia, bo naprawdę pracowników mam na medal. A to jest, to jest tak naprawdę pół sukcesu dzisiaj, albo jeszcze więcej, bo mo- mogąc dzisiaj zostawić pracownika na placu budowy i może mnie nie być cały dzień na budowie, i ja przyjeżdżam następnego dnia rano, jest zrobione tak, jak ma być po mojemu, jest zrobione to, co miało być zrobione. Nie ma niespodzianek takich, że jest zrobione połowę mniej. No, no, u, u nas takie rzeczy się nie dzieją, naprawdę, bo, bo nie jeden zrobiliśmy, nie dwa z chłopakami. Widzieliście doskonale na materiałach, jest tego zrobione mnóstwo, materiałów jest wrzuconych mnóstwo spod, spod naszej ręki, tak więc można sobie to zweryfikować na, na pewnym czasie i też oczywiście nie ukrywam tego, że o tyle łatwiej tak naprawdę bez żadnej reklamy, bez oferowania tego do, do większego grona na jakichś tam O L X-ach, Allegro, Otomoto i tak dalej. Wszystkie rzeczy były przemyślane, łącznie z tym banerem, który był. Doskonale wiecie, wiedzieliście, że on nie był potrzebny, ale to było zaplanowane przeze mnie, żeby sprawdzić pewną sprawę, tak? I ja to w ciągu trzech dni sprawdziłem i wiem, i wiem, że, że znowu to był dobry pomysł, bo tak miało być, tak miało być. Ja wiedziałem, jaki mam w tym wszystkim cel i ten cel się sprawdził. No i będę dalej robił to po swojemu, co robimy, w, w jakości, jakiej robimy. Nie popełniamy takiego błędu, że często, gęsto robimy pewne rzeczy rutynowo, ale one później wychodzą, bo jeżeli na przykład yy, z, z, mówię o takich banalnych sprawach, yy, że na przykład w ostatniej chwili, jak już tak sprawdzam już przed samym zalaniem, kurczę, no trzpieni nie wypuściliśmy, bo tam się wkrada się oczywiście w, tym, w to wszystko rutyna, ale dlatego chłopaków kładę nacisk na to taki, żeby każdy każdego pilnował, w cudzysłowie oczywiście, czy też sprawdzam w pewnym momencie, powiedział, bo co trzy głowy to nie jedna, proszę o tym pamiętać, bo zależy kto jaką ma głowę, tak? Ja wam powiem uczciwie, że ja na jedną głowę jakbym miał prowadzić trzy budowy takie naraz z trzema ekipami, ja bym nie podołał, mówię uczciwie i nawet dla, dlatego tego nawet nie podejmuję, bo kolejne pytanie jest takie, kiedy następna ekipa? Nigdy nie będzie prawdopodobnie następnej ekipy takiej stricte osobnej. Ja mam w głowie na to wszystko plan. Będzie najprawdopodobniej w najbliższym czasie rozwój, jeżeli chodzi o ilość pracowników, ale to nie, to nie będzie znaczyło, że będzie druga osobna ekipa. Ja to planuję po swojemu, ja mam na to wszystko strategię, logistykę i plan tak naprawdę, tak żeby wszyscy byli zadowoleni i myślę, że się to uda, ale to też ja mam ograniczone możliwości swojego beretu, że do czterech osób na przykład i więcej nawet nie chcę, bo też wiele razy o tym wam mówiłem. Ja mam wielu starszych kolegów, znajomych, co mieli różne firmy i kurczę, i y, przez chwilę byłoby dużo lepiej, bo przez pewien moment, y, przez pewien moment Byłoby naprawdę wzrost zarobków dużo większy, ale to byłoby tylko na chwilę, bo, bo dopóki bym to ogarniał przez chwilę, byłoby w porządku. Jakbym przestał to ogarniać, a na pewno bym przestał to ogarniać, bo znam swoje możliwości, wtedy by się wszystko y, popłynęło, bo jedna zła opinia, która idzie w świat, robi dużo y, więcej złego niż pięć opinii fajnych. Tak więc no niestety, takie są realia, tak? Tak więc myślę, że wystarczy taka odpowiedź na wasze pytania. Czujecie się na siłach? Sami doskonale wiecie, z całej Polski dużo jest. Teraz ze Szczecina młody chłopak będzie startował. Wiecie, jak wam w tym sposób intelektualnie starałem się pomóc, podpowiedzieć co, jak, gdzie, jakich nie popełniać błędów, które my wcześniej popełniliśmy, których dzisiaj już nie popełniamy na przykład, żebyście wy tego nie musieli po powtarzać, żebyście wyciągnęli z tego wspólny mianownik i działali i kurczę, wykorzystali pięć minut w Polsce budowlanki, która w tej chwili po prostu w dalszym ciągu, bez względu na koronę, w dalszym ciągu budowlanka jest w prawo i do góry. Tak więc można to jeszcze z tego wykorzystać. My teraz bazujemy na tym, co stworzyliśmy przez te lata i powiem wam też uczciwie, dzisiaj tak naprawdę, dzisiaj to jest, to jest ten okres w, w, w czasie mojej firmy, gdzie dzisiaj naprawdę widzę, że to wszystko bardzo fajnie skutkuje pod każdym, w każdym tego słowa znaczeniu. Dzięki wielkie raz jest, je, jeszcze, że jesteście i, i zapraszam na dalej, bo będzie, będzie naprawdę ciekawie u nas. Będzie ciekawie, prędzej czy później, ale będzie naprawdę ciekawie. Ostatni zamyka. Dziękuję za obejrzenie materiału. To mówiłem ja, dom za sto pięćdziesiąt tysięcy kropka p l.